Like a Hellcat.
Siema, z tej strony ja Tomi i odnagrywam ten odcinek po bardzo długiej przerwie na kanale. I ten odcinek y, będzie taki, że chciałbym się was zapytać, czy... Y, znaczy, sorry, że dawno nie nagrywałem. Y, czy byście, jakie byście chcieli filmy, żebym nagrywał z Minecrafta? I w ogóle, jakie odcinki by mogły być i czy wrzucać często yy, je, no i w ogóle. A i pewnie się zastanawiacie, dlaczego yy, często jestem w innych miejscach. Na przykład poprzednio było inne miasto. To z tego powodu, że co około miesiąc robię nową edycję serwa. Tam ta, co był ostatni odcinek, była krócej, gdzieś chyba pół miesiąca tylko, bo już się każdemu znudziło, ale na tej będziemy dużo budować i właśnie nie wiem, z czego byście chcieli odcinki, ale będę nagrywać, przynajmniej się postaram. No i dobra, teraz y, jeszcze pokopię diaksy na odcinku mogę. To nie wiem, tutaj beacona już mamy całego, bo dzisiaj z Gunstarem zabiliśmy Withera. I tak, y, dobra, po, pośpiech dwa mogę dać. O lol, ale to teraz szybko kopię. Aha, dobra, bym zapomniał jeszcze o jednym. O drewnie. Okej. I dobra, będzie dużo pochodni nawet. I zaraz zobaczymy, jak to szybko kopię kamień. Dobra, tu już mogę się wkopywać. O kurde, bardzo szybko to kopię.
Dobra. Zejdźmy jeszcze kilka bloczków niżej. Dobra, tutaj już możemy zacząć kopać w sumie. O kurde. Aha, dobra, fajnie. Już tu efektu nie będę mieć zaraz. I jeszcze byście mogli mi napisać na przykład yy, jaki enchant trzeba, znaczy sorry, nie enchant. Wszystko mi się myli. Jaki efekt dać na beacona lub efekty? Bo da się dać dwa, ale wtedy będą miały trochę słabszy poziom, albo jeden, ale dobry będzie mieć poziom. To nie wiem właśnie. Motykę sobie też zrobiłem, bo w jeden szesnaście się przydają w końcu. E, aż ten, ten pośpiech aż taki dobry nie jest. Zmienię go na coś innego. Dobra, nie wiem zbyt gdzie kopać. Dobra, mogę nawet tutaj. I fajnie jakbym znalazł jakieś diaksy, bo wszystkie moje surowce poszły na beacona, tylko oprócz diaksów. Jeszcze Gunstar tam dał kilka bloczków. A tak to prawie ja całego beacona zrobiłem. Dobra, to ja może zrobię cięcie, aż znajdę jakieś diaksy. No i w końcu znalazłem. I będę musiał kopać jedwabnym dotykiem, bo fortunkę trzymam prawie całą zużyto. Później sobie po odcinku naprawię najwyżej. I dobra, już osiem jest. Mam też pomysł na odcinek następny, właśnie, że może będę surowce kopać. Ale nie wiem. To dawajcie mi te pomysły w komentarzach. Dobra, tu jest też jakiś tunel, to tu mogę nawet zacząć. Aha, widzicie jakie korytarze tutaj są.
Dobra. Może zaraz coś znajdę. Mam taką nadzieję. I odcinki będą też rzadziej z tego powodu, że teraz mam szkołę. Więc wiecie. Dobra, już chyba raczej nic nie znajdę. Tak przynajmniej myślę. Więc dzięki za oglądanie, cześć i na razie.